Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj jest 14 kaman już? 14 grudnia, ja pierdzielę, 10 dni do Wigilii. My wróciliśmy właśnie z siłowni. Jezus, jak dzisiaj nie miałam energii. Zazwyczaj po prostu siłownia mi daje kopa, chociaż poprawił mi się trochę humor. Dzisiaj mam strasznie powolno. Ale jechaliśmy dzisiaj trochę na głodniaka, więc będę robić śniadanko. Mam tutaj bułeczki, mam awokado i mam ochotę na awokado tosta i chyba jeszcze zrobimy, pamiętam, że mam parówki takie o. Więc będą kanapki, parówy. Zaczynamy przyrządzanie procesu śniadania. No i dobra, słuchajcie, zrobiłam kanapki z awokado, potem była szynka, ser, dałam trochę sriraczy, na to, słuchajcie, jajuwa, dogotowałam te parówy, trochę oliwek i jeszcze posolimy tą jajecznicę, bo nie soliłam jej. Siadamy do jedzenia, bo słuchajcie, ja już jestem taka głodna, że po prostu jem oczami. To już jest ten poziom głodu, że nawet mi się nie chce robić nic do picia. Mamy, słuchajcie, kawkę i dzisiaj do kawki zamiast świeczka to będzie szedł wosk. Tutaj co prawda jest jakiś wosk, ale on już był kilka razy palony i on jest chyba miętowy. A to jest szafran, paczula, więc myślę, że to będzie dobry miks. Pomachaj, nie wiem, czy ci się to podoba. Szafran, paczula. Ładnie, tak bardzo korzennie, co?
Ładnie, ale ja wolę drzewne.
No to już wszyscy wiemy, co komu woli. Zadanie, słuchajcie, numer 14 z kalendarza Kamanka. Przygotuj na bloga polecajkę książek do przeczytania przez święta. Bardzo fajne zadanie do zrobienia i myślę, że dzisiaj sobie wieczorem o tym pogadamy. Tutaj mamy 14 od Pauli. Odpal świąteczny film i po prostu odpocznij. Tutaj chyba Paula coś przeczuwała, bo jedziemy dzisiaj do kina. Nie będziemy odpalać na telewizorze, ale pojedziemy sobie, słuchajcie, do Cinema City, weźmiemy popcorn, relaksujemy się właśnie przy świątecznym filmie, a jedziemy, słuchajcie, na Piernikowe Serce. Mam nadzieję, że będą miejsca, bo jedziemy, słuchajcie, na żywioł. Jeśli nie, no to pójdziemy na coś innego. Na pewno mamy dzisiaj ochotę jechać do kina, więc super. Otwieramy 14. Nie wiem, jak jakieś spinacze to brzmi. Albo pineski. Jest, słuchajcie, coś świątecznego. Już widzę świąteczne opakowanie. Wow! Ale super, słuchajcie, to jest korek do zatykania butelek. Przyda się, słuchajcie, na święta. Mamy też w styczniu imprezkę urodzinową Kamana, więc myślę, że będzie ten korek w ruchu. Do tego chyba, nie jestem pewna, słuchajcie, bo nigdy czegoś takiego nie widziałam, ale wydaje mi się, że to są jakieś zawieszki na butelki? Czy na co są te zawieszki?
Zestaw akcesoriów do wina, korek do butelki i znaczniki. A, znaczniki na kieliszki! Każdy wiedział, kogo jest czyj kieliszek. No to na imprezy, słuchajcie. Jak znalazł. Patrzcie, jaki czad, w ogóle obczajcie tego renifera. Ja włączam tryb ogarniania. Chcę sobie zrobić jakiś fajniejszy makijaż, ubrać się jakoś ładnie. Jednym słowem, słuchajcie, odpimpować na randkę. No dobra, słuchajcie, make-up wyszedł taki, że postawiłam na trochę takie ciemniejsze oko. Dalej jest, słuchajcie, rozświetlone. Oczywiście doszły piegi i na sobie mam taką długą sukienkę. Zastanawiam właśnie, co jeszcze na to. Na pewno jakieś buty na obcasie. Chyba na tym niższym obcasie sobie założę kozaczki. I tylko właśnie kwestia tego okrycia wierzchniego jeszcze mi zostaje. Oto co wymyśliłam. Wymyśliłam do tego płaszczyk, szalik. Dawno już, słuchajcie, nie byłam taka elegancka. Tak to wygląda. Zakładam trochę taki ten cieńszy płaszczyk, aczkolwiek on jest z wełny. Nie grzeje jakoś wybitnie, no ale będziemy głównie chodzić po centrum handlowym. Właśnie, słuchajcie, wróciliśmy z kina. Powiem wam, że ten film był totalnie do luftu. Totalnie. On już schodzi z ekranu, więc myślę, że i tak większość z was nie miała go teraz w planach. On leciał chyba w ogóle jakoś w listopadzie. Film to było Piernikowe Serce. No beznadzieja. Beznadzieja. Tak jak ja, słuchajcie, lubię świąteczne filmy i nie przeszkadza mi, że są trochę kiczowate. Tutaj, słuchajcie, dialogi, postaci. Jacy niekonsekwentni byli bohaterowie, to w ogóle... Świąteczny klimat, poziom 2 na 10, tylko chyba dekoracje. Dobrze, że nie wydaliśmy na to pieniędzy, bo mieliśmy vouchery, słuchajcie, dwa. Muzyka stokowa. Ja się zastanawiam, czy jeszcze są takie filmy, do której się komponuje muzykę. I mówię o jakichś filmach festiwalowych. Kurde, no nawet kiedyś jak były te filmy, takie komedie romantyczne Nigdy w życiu, albo właśnie Tylko Mikołaj, to one nawet mają swoją ścieżkę dźwiękową. Taką, którą się usłyszy i od razu kojarzycie z tym filmem, a z tego filmu no tragedia. Uratowała ten film Barbara Kurdej Szatan swoją grą, bo była jedyną tam chyba konsekwentną postacią i interakcję z jej mężem. Nawet mi się, słuchajcie, nie podobała za bardzo Socha i jej rola. A lubię tą aktorkę. Srogo się pośmialiśmy z Kamankiem, bo niektóre sceny były takie absurdalne, że po prostu były tak nieśmieszne, że aż śmieszne. No dobra, ale już jesteśmy w domku. Jakoś trzeba uratować ten wieczór, może sobie jakąś książkę poczytam.
Dzień dobry kochani, dzisiaj mamy 15 grudnia, poniedziałek. I dzisiaj pierwszy raz od 100 lat wyprostowałam sobie, słuchajcie, włosy. Tak zazwyczaj to zostawiam po prostu takie wysuszone na tej szczotce. Prostownicą, słuchajcie, to one są po prostu aż takie jak od żelazka. Jak tak sobie patrzę na te włosy teraz, to kurde, jak one urosły. To już jest taki długi bob. Jeszcze, słuchajcie, trochę i ta <laughs> długość nie będzie taka awkward. Jeśli oczywiście nie przyjdzie mi ochota, żeby ich ściąć po drodze, co uważam, że pewnie nastąpi na wiosnę. Zazwyczaj na wiosnę mam ochotę na odświeżenie fryzury. W każdym razie, słuchajcie, mamy dzisiaj 15 grudnia, zaczynamy otwierać kalendarze. Miałam dzisiaj robić kolejną próbę jakichś loków, ale miałam taką ochotę wyprostować sobie te włosy i zobaczyć właśnie, jak one wyglądają długościowo. Pojechałam prostownicą i tyle. A tymczasem otwieramy kalendarze. Wracamy, słuchajcie, do setupu z lampką, bo niestety jest ciemno i ja rano ratuję się sztucznym światłem. Najpierw zadanie Kamanka. Przeczytaj dziś 3 rozdziały nowej lub aktualnej książki. Super zadanie, bo ostatnio no ciężko jest mi na dłuższą chwilę przysiąść, bo ciągle coś się dzieje. Grudzień jest jednak zazwyczaj taki zabiegany. I taki czas na poczytanie książki to w sumie znajduję przed snem chwilę. I tak ostatnio ciężko jest mi się, słuchajcie, skupić, nawet przed tym snem. Także słuchajcie, super, zatrzymuję sobie to zadanie. 15 od Pauli. Wstaw na Insta świąteczną fotkę. Nawet słuchajcie, dzisiaj idę do mamy ubierać choinkę, więc tu widzę potencjał, słuchajcie, na świąteczną fotkę, na świąteczne zdjęcie. I słuchajcie, 15 z prezentów. To jest niesamowite, słuchajcie, że ja codziennie mam do otwierania jakiś prezent. To super. Co to jest? Jakiś wosk, słuchajcie. O kurde, chyba nigdy nawet nie miałam z Yankee Candle wosku, zobaczcie. To jakieś pianki są. Kakao wigilijne. Kakao, słuchajcie. Uchylę sobie trochę rąbka tajemnicy. Widzieliście, że ja wczoraj akurat paliłam wosk. Kamanek i Paula po prostu mają nosa do mnie. Uuu, uuu. I ja bym powiedziała, że to pachnie jak kakao. Pachnie trochę taką paczulą. Kojarzy mi się to, słuchajcie, z takim ciepłym kocykiem. Jak się otulicie takim świeżo wypranym, ciepłym kocem. Takim ekskluzywnym płynem do prania mi to pachnie. Trochę orientalnym. Bardzo fajne na pewno, słuchajcie, to wypalę. Dzisiaj, słuchajcie, jest misja. Zrobiłam wczoraj kartki, tak jak Wam pokazywałam. Każda jest trochę inna. Do każdej też coś dorysowałam, słuchajcie, własnoręcznie. I mam tutaj 4 sztuki. Dwie z Was już mi wysłały adres, a na dwie jeszcze czekam. Także jeżeli jeszcze tego nie zrobiłyście, słuchajcie, to odzywajcie się do Insta, a jeżeli nie macie Instagrama, to napiszcie po prostu do mnie na maila. Adres macie w opisie. Przychodzę, żeby sobie zrobić kawkę i słuchajcie, znalazłam jeszcze w czeluściach gdzieś tam w kubkach kawkowych taki kubek z choiną i znalazłam jeszcze, słuchajcie, szklankę świąteczną, więc daję je do naszego asortymentu. Ja akurat teraz potrzebuję trochę mniejszego kubka. Dzisiaj do kawy używam tego, bardzo go lubię. Dzisiaj mam ochotę na tą kawę cynamonową z tym tamaryndem, czy tamarindem, już nie pamiętam, jak to się tam nazywało. Ta jest chyba w ogóle najlepsza z tej świątecznej kolekcji.
Jesteśmy właśnie u mamy, wróciłyśmy z poczty. Pierwsze kartki już poszły, adresy, które miałam, tam i wrzuciłyśmy na pocztę. Nawet nie do skrzynki, tylko podałyśmy babkom w okienku, bo ponoć tak jest, słuchajcie, szybciej. Mam nadzieję, że dojdą przed świętami. Mama mnie, słuchajcie, zaprosiła na obiad, nie tylko na ubieranie choinki, ale też na obiad niedzielny, który nas wczoraj ominął, bo byliśmy w kinie. Ale mama mówi, że w rodzinie nic nie ginie i obiad <laughs> został. Teraz sobie siadamy do stołu. A potem ubieramy choinkę, nie mamo?
No.
Tylko musimy po nią zejść do czeluści piwnicy.
Czeluści piwnicy to nie.
No, to jest ta mniej przyjemna część ubierania choinki, wyciąganie i tachanie ją na któreś tam piętro.
To teraz dziewiąty.
Jesteś sporo do tyłu.
No, to dziewiąty. No to dziesiąty.
Nie, dziewiąty już otworzyłaś. Daj, to ja znajdę. Co my tu mamy? Dziesiąty, tu. O, jest tu jakaś czarna. Tylko że one są... A nie, mamo, one są podpisane. Tak, tu z boku są. To jest Melton Black Tea, czyli to jest jakaś czarna. Jedenastka, gdzie jesteś? Może wy już widzicie, tu jest dwunastka. O, tu jest zielona jedna, green tea, dwunastka. Dobra, to ci wyciągam. To ta jest dla ciebie. Zielona zwykła herbatka.
Super.
A trzynastka? O, tu jest jakaś Christmas Black Tea. To ja może ja wezmę sobie
No to weź sobie trzynastkę, bo dzisiaj jest 15.
trzynastka. Aha, a piętnastka to jest Cinnamon Black Tea, czyli cynamonowa, ale ja chyba wolę świąteczną. Jeszcze czternastka jaka jest. Spice Black Tea. Nie, dobra, to ja chcę tą świąteczną spróbować. To ja biorę tą. A w jakich kubeczkach pijemy? No ja chcę świąteczną, oczywiście, że chcę. Taki ładny, skąd taki ładny masz ten?
Taki. No to co kupiłam, co razem kupowaliśmy.
To ja chcę ten, ale śliczny.
No dobra.
Piękny.
To ja ten też jest ładny, ten mi się też podobał.
No też jest ładny. A ten w Rossmannie co ostatnio jak kupowałyśmy.
Tak, tak.
No ale ładnie on wygląda.
Co ty mu chciałam, no.
Mogłam ci kupić, no.
No bo on piękny, nie taki?
Śliczny, naprawdę.
Bardzo.
Jestem już w domu, misja zakończona sukcesem, choinka została ubrana. Przygotuj na vloga polecajkę książek do przeczytania przez święta. Chciałam się odnieść do tego zadania i pokazać Wam swoją listę książek, którą mam w kolejce jeszcze na ten okres świąteczny. Oczywiście jest to to, co teraz czytam, Świąteczna kafejka, i dzisiaj już będę, słuchajcie, kończyć tą książkę, bo zostało mi dosłownie kilka stron. Ona jest naprawdę okej. Następnie mamy Gwiazdka w Lovely Lane, to też jest wysoko na mojej liście. Następnie mamy coś, co dostałam ostatnio od mamy i jest to Krystyna Mirek, Tylko jeden wieczór. Pokazywałam Wam ostatnio przy okazji chyba też Holu z Rossmanna. I dwie książki, które już zamówiłam sobie jakiś czas temu i których jestem niesamowicie ciekawa. K.K. Smith, 25 grudnia. Taka, słuchajcie, cienka książka. Powiem, że urzekła mnie też okładka. Ostatnia pozycja na ten świąteczny czas. Emily Stone, Świąteczny list. To są książki, których, słuchajcie, jeszcze nie czytałam albo właśnie nie doczytałam do końca. To jest mój świąteczny TBR. Pewnie będę go czytała jeszcze cały styczeń, bo ostatnio to czytanie no jakoś mi idzie jak krew z nosa. Jeśli chodzi, słuchajcie, o książki świąteczne, które Wam polecam, niech no wejdę na Goodreads i zobaczę, co ja czytałam rok temu. Pamiętam, że miałam bardzo fajną książkę do polecenia. Mam książkę, słuchajcie, która się nazywa tak samo jak ta, ale jest innej autorki. Książka autorki Elyse Douglas. Tłumaczem jest Juliusz Poznański. Świąteczny list i to jest, słuchajcie, coś, co ja czytałam rok temu. Była, pamiętam, to historia z motywem przenoszenia się w czasie, więc była naprawdę ciekawa. Dałam jej 4 gwiazdki, więc jak najbardziej mogę Wam ją polecić. Takiej pięciogwiazdkowej chyba jeszcze nie znalazłam, ale wszystko przed nami, bo z tego co pamiętam, to chyba każda książka z tej serii u mnie dostała 5 gwiazdek, więc jeżeli ta dostanie, ale to będzie taka oficjalna ostatnia część w serii, więc żeby do niej dotrzeć, to fajnie jest przeczytać wcześniejsze. Dzisiaj jeszcze będę się zajmować oczywiście drugim zadaniem od Kamana, czyli przeczytać 3 rozdziały książki. Tom kończę. Jest mój kalendarz adwentowy. Jeszcze rozdział kalendarza. Myślę, że 3 albo nawet więcej, spokojnie rozdziały pykną. Jeszcze jedną książkę mam w toku na Kindlu i to jest to Legendy i lata, które porzuciłam na rzecz świątecznych książek, ale chętnie bym chyba trochę sobie zmieniła repertuar i właśnie wróciła do tego. Może dzisiaj jeszcze właśnie to poczytam.